Cześć kochani, Magdalena i Artur z Być Razem Prawdziwie.
Cześć.
Drugi odcinek pierwszej serii o trollach. I dziś co? Dzisiaj dotkniemy tego zawodnika MMA, czyli tego trolla od przemocy i czujności. Nie wiem, czy oglądaliście pierwszy odcinek, ale jeśli oglądaliście, to jestem bardzo ciekawa, czy zidentyfikowaliście może tego swojego trolla, który może jest podobny do tych naszych dwóch, o których mówiliśmy, bo to ważne. Czy zobaczyliście go? Pamiętacie? Zobaczyć przede wszystkim, powiedzieć mu widzę cię. Teraz idziemy dalej. Obiecaliśmy, że opowiemy trochę więcej o tym panu. Znaczy o tym panu.
<laughs> Znaczy o moim trollu, który został zidentyfikowany, właśnie chciałem powiedzieć trochę szerzej, bo na tym polegają te odcinki, że troszeczkę głębiej wchodzimy, pokazujemy rzeczywistość, jaka ona jest.
<laughs> O tym i o tym. I dzisiaj opowiemy właśnie o nim.
Tak, ale tutaj masz ten...
Ja mam tu małego chłopczyka takiego, który chowa się za tym trolem, bo ten go chronił po prostu. A przed czym, Arturze?
Dobrze, dobrze, dobrze. Skąd on w ogóle się wziął?
Skąd on się w ogóle wziął?
To jest taki aspekt środowiska, w którym ja jako mały chłopiec zostałem wychowywany i to jest środowisko ciągłego zagrożenia. Że ten mały chłopiec tutaj, pokaż go prawidłowo, tutaj ten mały Arturek, żeby przeżyć, on musiał wytworzyć sobie mechanizmy obronne, żeby nie cierpieć.
Taki. Czekaj, żeby była ostrość. Tak.
Oczywiście cierpiał, oczywiście ja dostawałem wpierdol w rodzinie od ojczyma, to było bardzo bolesne i żeby przeżyć, musiałem sobie stworzyć obrońcę. Obrońcę, który mnie bronił, który zawsze był czujny, który wiedział, w jaki sposób siebie obronić. To jest ten troll, który tak naprawdę to z miłości mnie chronił.
Mhm.
To nie jest agresor, który chce walczyć z wszystkimi. To jest ten obrońca, który chce mnie obronić w sytuacji, kiedy ja jako mały chłopiec nie potrafiłem się obronić, co nie?
Mhm. Mhm. Ale jak to się przejawiało na zewnątrz? W kontekście tych sytuacji, których jeszcze nie wiedziałeś, że to jest troll.
O tak, to były odruchy.
Mhm.
To były odruchy, że jeżeli czułem zagrożenie, to albo stawałem do walki, albo uciekałem, albo byłem zamrożony, albo szukałem rozwiązania bardzo szybko, zanim to zagrożenie do mnie dotarło.
Mhm. Mhm. A jesteś w stanie podać jakiś przykład z życia wtedy, kiedy byłeś już w relacji na przykład, w małżeństwie, gdzie już teoretycznie byłeś dorosły, teoretycznie już nie potrzebowałeś tej ochrony, ale ona nadal pracowała i w zasadzie, no dzisiaj byśmy powiedzieli, zawładnęła tobą. Może już nie była tak potrzebna, Ale jednak pracowała w tym trybie cały czas takiej, jakby, wiesz, aplikacji w tle.
Mhm. To generalnie się ujawniało w momencie, kiedy została mi zwrócona uwaga, że coś źle zrobiłem.
Hmm.
I to było takie, że w poprzedniej relacji na przykład, no nie wiem, coś zjebałem, po prostu źle zrobiłem i ktoś do mnie, znaczy moja ex-żona mówi, słuchaj, to zrobiłeś źle i źle, to i to i to zrobiłeś źle, nie?
Mhm.
To u mnie od razu mechanizm obronny, ale co, ty chcesz mnie zaatakować? Chcesz ze mną walczyć?
Hmm.
Dlaczego chcesz ze mną walczyć? I on się odzywał, chociaż nie było realnego zagrożenia.
Hmm.
I to jest często, i teraz to powodowało napięcie, naprężenia, konflikty. I ja do końca nie rozumiałem, dlaczego tak się zachowuje.
Mhm. Hmm.
To było bardzo trudne dla mnie i ile czasu i siły musiałem spożytkować, żeby rozwiązać ten problem, skąd to się u mnie bierze.
Hmm.
I może ty też masz taką sytuację, że reagujesz agresją, reagujesz obroną, ucieczką, walką i stoi gdzieś tam ten troll taki silny zawodnik, który każde słowo może być zagrożeniem dla ciebie.
Mhm. Mhm. W zasadzie on się nie może rozluźnić, bo wszystko może być potencjalnym zagrożeniem.
Tak.
Znowu ktoś coś rzuca, znowu jakaś armata, mimo że to nie jest armata.
I teraz mamy, widać go?
Widać, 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 ale piękny jest. <laughs> Naprawdę jest piękny. No i co z tym, kochani, zrobić? No bo teraz tak.
I teraz tak.
Zobaczyliśmy go. Ok? Czyli pierwsza sprawa jest taka, że zobaczyliśmy. I teraz tak naprawdę każdy następny dzień jest o tym, żeby go w każdej najdrobniejszej sytuacji widzieć. Przede wszystkim go widzieć, zrozumieć. I to jest jakby jeden aspekt. Tylko teraz jak jesteś w środowisku, w którym jednak masz wrażenie, że cały czas jest to zagrożenie, no to nie dajesz sobie chwilę na to, żeby się oderwać od tego, tylko jesteś z tym przyklejony. Więc na pewno warto sobie dać mieć takie miejsce, nie wiem, las, na spacerze, gdzie jakby mogę trochę z boku na to popatrzeć, tak? Wziąć sobie głębszy oddech, zobaczyć siebie, zobaczyć sobie tę historię, z czego to się bierze i realnie odkleić rzeczywistość od tego i zobaczyć, czy jest naprawdę zagrożenie, czy nie. Co potrzebuję, żeby zrozumieć, czy to jest prawdziwe zagrożenie, bo może to jest tylko o tym, że mam powiedzieć o tym i zapytać, co za tym stoi, bo tam może być jakieś realne zagrożenie i ty to czujesz, a może jest tak, że totalnie nie i reagujesz nieadekwatnie. I czuję, że to takie bycie poza tym środowiskiem, które cię dotyka przez chwilę i takie nauczenie się widzieć siebie i mieć kontakt w ogóle z tym, to jest kluczowe. No bo ja na przykład od tego bardzo długo uciekałam, żeby w ogóle tego nie czuć, w ogóle tego nie widzieć. Bo to jest niewygodne, to jest bolesne, potem
Właśnie taką charakterystyczną cechą, kiedy ten troll się uwidacznia, to jest to ciągłe naprężenie. I może masz taką sytuację w partnerstwie, małżeństwie, na przykład jeżeli jesteś kobietą, to rozmawiasz ze swoim chłopem, on ciągle atakuje. Ciągle niezadowolony, ciągle jest źle, ciągle, albo odwrotnie, jesteś mężczyzną, a kobieta do ciebie i mówisz do kobiety, ona ciągle niezadowolona, ciągle jakaś pretensja, jakieś naprężenie, coś, co powoduje, że cię boli. I ją też boli, bo to jest tam gdzieś głęboko za tym zawodnikiem MMA, tym trolem, takim strażnikiem, który de facto ciebie chroni. To jest mechanizm ochronny, który ciebie broni. Jest lęk. Właśnie to jest ten mały chłopczyk, który mówi, boję się, że mnie znowu ktoś skrzywdzi i płacze, albo ta mała dziewczynka, nie? Która płacze może i dlatego lepiej zaatakować wcześniej i ciągle mieć takie napięcie do obrony i do ataku, niż się rozluźnić. I dlatego to jest ważne, co ty powiedziałaś, że trzeba rozróżnić rzeczywistość, jaka jest. Czy faktycznie jest zagrożenie, czy nie.
I umieć to przytulić, bo teraz pytanie, czy my potrafimy rzeczywiście stanąć z tym i tego Was zapraszamy, żeby po prostu zaprzyjaźnić się z tym trolem, zobaczyć, tak jak przyjaciela. Czy jesteś w stanie z nim posiedzieć, kiedy on się wkurza?
Mimo że strasznie wygląda, pokazuje zęby, jest ciągle napięty.
Jak ze Shrekiem, no nie? <laughs>
Shrek ma warstwy.
Ma warstwy, więc zapraszamy do tego, żeby zobaczyć swoje własne warstwy, bo jak ty nie zobaczysz swoich własnych warstw, nie nauczysz się jakby widzieć siebie i stawać do siebie, oddychać ze sobą i dawać sobie łagodność, to ta twoja partnerka też nie będzie wiedziała jak.
Zapraszamy na tą trzecią część, która zaraz będzie i patrzcie, gdzie ona jest, bo zrobimy o twoim trollu, tym trzygłowym, nie?
Tak. Tak, zapraszamy w takim razie do mojego trolla na trzeci odcinek.
Trzymajcie się.